Halo, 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 jak widać, zgodnie z zapowiedzią jesteśmy na Poland Boat Show. Łódki są, a czy jest coś więcej? Tak, tutaj jest coś. Bardzo przez Was oczekiwana wersja Talarii Carbon. Czy jest Carbon? Oczywiście, że jest. Wszyscy pytali, wszyscy czekali, także mamy wersję okleiny ze strukturą karbonu. Oczywiście na miejscu także Fire Grip. No i okleinka prezentuje się następująco. Na żywo ten efekt struktury karbonu wygląda naprawdę fajnie. Na filmie nie wiem, czy będzie to do końca tak widoczne. Tutaj mamy taką wersję dosyć podstawową MX-5, edycję specjalną w okleince. Tutaj mamy też podwyższoną kierownicę, oczywiście w tym przypadku jak najbardziej czarna. Kapselek perunowski także jest oraz zestaw relokacji MX Look, czyli z przodu mamy plastronik, który daje nam wygląd właśnie typowo offroadowy, crossowy. Jednocześnie zestaw relokacji zachowuje pełne oświetlenie, pełną legalność tego pojazdu w poruszaniu się po drogach publicznych. Także z przodu kierunkowskazy, jak pokazałem, są. Z tyłu kierunkowskazy także, miejsce na tablicę rejestracyjną, światło stop, wszystko na miejscu. No i tak to się prezentuje.